Cześć, jestem Andrzej Listowski i witam Was na moim kanale ListowskiMotors. Dzisiaj Mercedes ML W163, montaż haka. A właściwie hak jest już zamontowany, a to jest druga część poświęcona temu, jak zamontować gniazdko do zasilania przyczepy. Hak od polskiego producenta kupiony przez internet jest już na swoim miejscu. Wszystko pięknie pasowało. W komplecie były również dwa solidne wsporniki wzmacniające ramę samochodu, a przy jednym z nich jest również miejsce do zamontowania gniazda do zasilania przyczepy. Oczywiście podłączyć się trzeba do samochodowej instalacji elektrycznej. Trzeba to zrobić w okolicach tylnych lamp. Stąd, jak widać, tutaj tylne lampy są już zdemontowane. Tutaj nawet zostało już wykonane pierwsze podłączenie. Widzimy dwa kable. Jeden podłączony do kierunkowskazu prawego, drugi do oświetlenia pozycyjnego prawej strony. I jak widać tutaj w tym ujęciu, tak się dobrze składa, że istnieje bezpośrednie połączenie pomiędzy przestrzenią pod zderzakiem a tym miejscem na lampę. Czyli nie trzeba nic wiercić. Ten kabel po prostu wychodzi nam z dołu, pięknie sobie tutaj zwisa. Kabel od prawej lampy został już poprowadzony pod samochodem aż na lewą stronę i wychodzi tutaj. Teraz w to samo miejsce przy użyciu tego samego kabla pomocniczego przeciągam wiązkę gniazda. No i w ten sposób ona tutaj nam wychodzi. Tak samo jak i wcześniej przy prawej stronie trzeba przeprowadzić badanie, który kabel zasila którą lampę. Tutaj widzimy kierunkowskaz. Wszystkie połączenia wykonałem metodą lutowania, która jest wprawdzie bardzo pracochłonna, ale z drugiej strony gwarantuje bezawaryjną pracę właściwie na zawsze. Potem jeszcze kilka warstw taśmy izolacyjnej i na to opaski samozaciskowe. Wszystkie kable umocowane w odpowiedni sposób opaskami. Tutaj widać kabel masowy, grubszy niż pozostałe, ponieważ przez niego płynie suma prądów pozostałych kabli. Teraz wszystko już na miejscu. Gniazdko podłączone. Pozostało tylko jeszcze w odpowiedni sposób przyciąć zaślepkę, tak aby była dopasowana do haka i tak aby zasłaniała jego wewnętrzną część. Ale to już jutro. Na dzisiaj prace zakończone.